Dzień dobry wieczór, po raz trzydziesty czwarty spotykamy się na czacie na żywo na kanale Siatkówka Warmii i Mazur. Przed nami kolejny odcinek, w którym dowiemy się, co się działo w ostatnim czasie w naszej regionalnej siatkówce. Zapomnimy także kolejne siatkarskie wydarzenia z udziałem drużyn z krainy Tysiąca Jezior. Przed monitorem i mikrofonem spóźniony o jedenaście już minut, z tego co widzę na zegarku, Paweł Kopaczel. Zapraszam.
Dziś trochę będziemy mieszać, jeśli chodzi o hierarchię. Zaczniemy od Plus Ligi. Kolejna już w obecnym sezonie zdecydowana zresztą wygrana Indykpolu A Z S Olsztyn. Zespół prowadzony przez nieobecnego w poprzedniej kolejce Javiera Webera pokonał na wyjeździe Cuprum Lubin trzy do zera w setach dwadzieścia pięć osiemnaście, dwadzieścia pięć szesnaście i jeszcze raz dwadzieścia pięć szesnaście. W minioną sobotę olsztynianie nie pozostawili złudzeń, która drużyna zasługuje na komplet punktów. M V P spotkania po raz drugi pod rząd został rozgrywający zespołu z Kortowa Jan Firlej. W plusligowej tabeli ekipa z Warmii i Mazur utrzymała piątą pozycję. Na koncie posiada już trzydzieści dwa punkty. Patrząc na pomeczowe statystyki, olsztynianie potwierdzili swoją dobrą dyspozycję we wszystkich elementach gry. I tak przyjęcie pięćdziesiąt dwa do trzydziestu dziewięciu to są procenty, tak samo sześćdziesiąt dwa do czterdziestu jeden, także w procentach, jeżeli chodzi o skuteczny atak. jedenaście do jednego, tyle razy olsztynianie byli od Lubinian lepsi w elemencie bloku. siedem do dwóch to rezultat asów serwisowych, oczywiście na korzyść olsztynian. Najwięcej punktów w ekipie gości zdobył T J DeFalco osiemnaście, a u gospodarzy Marcin Waliński, a więc siatkarz z przeszłością w Indykpolu A Z S Olsztyn i Grzegorz Bociek po dziewięć. Posłuchajmy krótkiej wypowiedzi libero akademików Jędrzeja Gruszczyńskiego w wersji audio.
Zagraliśmy agresywnie na zagrywce, dużo obron, e, mówię, to jest powiązane ze sobą e, i, i jak zagrywamy, e, zagrywamy mocno, regularnie, nie robimy błędów, e, to, to później pomaga nam e, dobrze się czuć w bloku i w obronie.
Krótko, konkretnie i na temat.
Libero olsztyńskiego zespołu Jędrzej Gruszczyński. Oczywiście materiał audio udostępniło Biuro Prasowe Indykpolu A Z S Olsztyn za pośrednictwem serwisu internetowego accredito kropka com. W kolejnym spotkaniu Indykpol A Z S Olsztyn zmierzy się w Iławie z Ceradem Enea Czarnymi Radom. W poniedziałek dwudziestego pierwszego lutego, godzina siedemnasta trzydzieści. Tak jak mówiłem, będziemy trochę mieszać, jeżeli chodzi o szczeble rozgrywkowe. W miniony weekend w Bartoszycach odbył się trzeci turniej eliminacyjny do Mistrzostw Województwa Warmińsko-Mazurskiego w mini-siatkówce, czyli Kinder Joy of Moving. Najmłodsi adepci siatkówki rywalizowali w sześciu kategoriach łącznie, po trzy na dziewczynki oraz chłopców, drużyny dwu-, trzy- i czteroosobowe. Oto rezultaty poszczególnych kategorii. Rywalizacja dwójek dziewcząt po raz drugi już zakończyła się zwycięstwem U K S-u Badmax Kętrzyn pierwszego. Miejsce drugie zajął Olimp Bartoszyce pierwszy, zaś najniższy stopień podium przypadł dla drugiego zespołu U K S-u Badmax. Nadmienię kluby, które debiutowały w tej kategorii, były to S M S Ostróda, Salos Ostróda, Truso Elbląg, Sparta Braniewo oraz Bociek Górowo Iławeckie. Każdy z tych klubów wystawił do rywalizacji co najmniej po dwa zespoły. Rywalizacja trójek dziewcząt tym razem zakończyła się wygraną pierwszego zespołu U K S Czwórka Giżycko przed Kurian Wolejem Olsztyn. Trzecie miejsce ponownie w tej kategorii przypadło dla U K S-u Badmax Kętrzyn pierwszego. Debiutanci w tej rywalizacji to Zryw Wolej Iława, Bociek Górowo Iławeckie, S M S Ostróda, Truso Elbląg i Koszałek Opałek Węgorzewo drugi. W czwórkach dziewczynek zespołów nie było co prawda tak dużo jak w dwójkach czy trójkach. Zespoły z podium to U K S Badmax Kętrzyn, miejsce pierwsze, U K S Czwórka Giżycko pierwsza, miejsce drugie, U M K S Mikro Ełk pierwsze, miejsce trzecie. W tej kategorii debiutowały w tym sezonie dwa zespoły Salosu Ostróda. Przechodzimy do rywalizacji chłopców i na początek oczywiście drużyny dwuosobowe. W swoim debiucie pierwsze miejsce wywalczył zes-, pierwszy zespół S M S Ostróda, drugi był także debiutujący I K S Atak Elbląg, trzecie miejsce dla M K S Mosir Kętrzyn. Innym debiutantem był wspomniany już u dziewcząt Koszałek Opałek Węgorzewo, który w tej rywalizacji miał aż trzy zespoły. W trójkach chłopców to kolejna wygrana A Z S U W M Olsztyn przed Olimpijczykiem Olsztynek pierwszym i Kurian Wolejem Olsztyn. Jedynym debiutantem był I K S Atak Elbląg, tutaj mowa oczywiście teraz była o rywalizacji drużyn trzyosobowych. Rywalizacja czwórek to druga pod rząd wygrana A Z S U W M Olsztyn pierwszego przed Kurian Wolej Olsztyn i U K S trójką Gołdap. Pierwszy raz do rywalizacji w czwórkach, w czwórkach włożyły się dwa zespoły I K S Atak Elbląg.
Tak mniej więcej wyglądało to w Bartoszycach. Następny, czwarty turniej dla dziewcząt oraz chłopców stawiających swoje pierwsze siatkarskie kroki odbędzie się już za miesiąc. dwunastego trzynastego marca gospodarzem turnieju tym razem będzie miasto Giżycko. Przeskakujemy z najmłodszych kategorii do juniorek i juniorów młodszych, czyli inaczej kadetek i kadetów, którzy w minioną sobotę i niedzielę zakończyli rywalizację na szczeblu wojewódzkim. Juniorki młodsze swój turniej rozegrały w Olsztynie w hali przy ulicy Hozjusza, gospodarzem U K S Chemik S M S Olsztyn, który w tej kategorii posiadał, podobnie jak w juniorce, dwa zespoły i obie zainkasowały odpowiednio złote i srebrne medale Mistrzostw Warmii i Mazur. Pierwszy zespół w turnieju finałowym nie stracił nawet seta. Podopieczne trenera Piotra Stasia Stasiewicza wpierw pokonały swoje młodsze koleżanki prowadzone przez Marka Wasilewskiego, dzień później rano S M S Ostródę prowadzoną przez Iwonę Kulińską oraz na koniec U K S Green Volley Ełk trenera Jarosława Andrzejewskiego. Brązowy medal zdobyły Ełcczanki po sobotniej wygranej, jak się okazało, w decydującym starciu z S M S Ostróda trzy do dwóch. Do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski w juniorkach młodszych awansowały U K S Chemik S M S Olsztyn, U K S Green Volley Ełk i S M S Ostróda. Wspomniałem już w poprzednim odcinku, regulamin zabrania udziału dwóch zespołów z tego samego klubu w etapie wyższym niż Liga Wojewódzka, dlatego z dwóch zespołów Chemika prawdopodobnie powstanie jeden, który będzie walczył w ćwierćfinałach. Dziś w siedzibie Polskiego Związku Piłki Siatkowej odbyło się losowanie turniejów jednej czwartej finału Mistrzostw Polski tylko dla juniorów młodszych. Dla dziewcząt losowanie odbędzie się w innym terminie, być może ze względu, iż w co najmniej jednym województwie rozgrywki kadetek jeszcze się nie zakończyły. Kadeci poznali swoich przeciwników, lecz zanim wymienię gdzie, kto, przeciwko komu, to przecież wypada powiedzieć, jak rozstrzygnęła się rywalizacja w tej kategorii wiekowej wśród chłopców. Turniej finałowy także został rozegrany w Olsztynie, z tym, że gospodarzem był obiekt przy wspomnianej u mnie na kanale już wielokrotnie ulicy Turowskiego trzy. Gospodarzem A Z S U W M Olsztyn prowadzonym przez trenerów Rafała Wiśniewskiego i Sergiusza Salskiego, który wygrał, podobnie jak przed rokiem, rywalizację w juniorze młodszym. Turniej zaczął się już w piątek meczem A Z S-u z U K S Maratończykiem Ełk, wygrany zdecydowanie przez akademików trzy do zera. W sobotę dwukrotnie trzy zero na swoje konto zanotował natomiast S M S Ostróda po wygranych odpowiednio z U K S Absolwentem Sport Klub Olsztyn i Maratończykiem.
W olsztyńskich derbach od Absolwenta w trzech setach lepszy okazał się A Z S U W M. W niedzielę przed południe, kto przybył do hali przy Szkole Podstawowej numer dwanaście w Olsztynie, to według mojej wiedzy raczej nie ma czego żałować, bowiem zobaczył dwa pięciosetowe spektakle. W pierwszym meczu o trzecie miejsce U K S Maratończyk Ełk pokonał olsztyński U K S Absolwent Sport Klub trzy do dwóch, dwadzieścia pięć osiemnaście, dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwadzieścia pięć, szesnaście dwadzieścia pięć i piętnaście dwanaście. A więc w przypadku tych dwóch drużyn w przeciwieństwie do etapu zasadniczego nastąpiła finalna zamiana miejsc w tabeli. Przypomnę, przed turniejem finałowym trzeci był Absolwent. Zatem U K S Maratończyk Ełk jako trzeci zameldował się w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych. Spotkanie finałowe zakończyło się wygraną A Z S U W M Olsztyn z S M S-em Ostróda trzy do dwóch. Rezultaty setów wyglądają następująco: dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu, trzydzieści jeden do trzydziestu trzech, dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden i piętnaście trzynaście. Tym samym drugi złoty medal Mistrzostw Warmii i Mazur powędrował do gabloty olsztyńskich akademików. Tydzień wcześniej taki sam przypieczętowali juniorzy, którzy już jutro rozpoczynają w Tomaszowie Mazowieckim batalię w ćwierćfinałach w najwyższej kategorii wiekowej, jeżeli chodzi o siatkówkę młodzieżową. Istnieje prawdopodobieństwo, że kilku juniorów młodszych zabrał ze sobą trener Błażej Kolpy. Wpierw jakby padło losowanie jednej czwartej Mistrzostw Polski w kadetach. Losowanie przez techniczny błąd było powtórzone, gdyż wylosowano zespół, który zwyczajnie nie występował w żadnych rozgrywkach. No, zdarza się. Losowania dokonał ponownie, jak w przypadku juniorów, wiceprezes zarządu Polskiego Związku Piłki Siatkowej, pan Andrzej Lemek. Mistrzowie Warmii i Mazur dwa tysiące dwudziestego drugiego, a więc A Z S U W M Olsztyn, będą gospodarzem jednego z ośmiu takich turniejów. Będzie to grupa czwarta, sześciozespołowa, podzielona na dwie podgrupy. W swojej podgrupie A podopieczni Rafała Wiśniewskiego zagrają z Bzurą Ozorków i U K S Błyskawicą Stalpro Szczecin. Podgrupa B w tym turnieju to A K S Piąte Elo Rzeszów, U K S S M S Joker Piła oraz Witasun M K S Będzin. Wicemistrzowie naszego regionu, czyli S M S Ostróda, trafili do grupy ósmej. Podopieczni trenera Jakuba Michalaka udadzą się do Kielc, gdzie swoją akademię siatkówki umiejscowioną ma plusligowy Aluron C M C Warta Zawiercie. Aluron C M C Wybicki Kielce w tym przypadku.
Klub Sportowy Metro Warszawa, S K S P S Dunajec Nowy Sącz to podgrupa A kieleckiej części ćwierćfinałów Mistrzostw Polski Kadetów. S M S Ostróda znalazł się w podgrupie B z B K S M Chemik Siatkówka Młodzieżowa Bydgoszcz oraz klubem Wifama. Najdalej, bo do Krakowa uda się U K S Maratończyk Ełk, który zagra w podgrupie A z gospodarzami, a więc S M S Sparta A G H i sąsiadem z zamiedzy, jeśli tak to można określić, czyli S U K S Suwałki. Podgrupa B w Krakowie przedstawia się następująco: Akademia Talentów Jastrzębskiego Węgla, U K S Set Gorzów Wielkopolski i Akademia Siatkówki A S Kronospan Strzelce Opolskie. Za wszystkie nasze warmińsko-mazurskie drużyny trzymajmy mocno kciuki. Życzmy zdrowia, powodzenia i dobrych rezultatów, najlepiej w postaci awansu do kolejnego etapu Mistrzostw Polski, a więc półfinałów. Turniej ćwierćfinałowy Mistrzostw Polski w tej kategorii wiekowej odbędzie się w terminie dziesiątego trzynastego marca. Być może będzie tak, że z Olsztyna kanał Siatkówki, kanał Siatkówka Warmii i Mazur przeprowadzi bezpośrednią transmisję. Przechodzimy do rozgrywek o europejskie puchary z udziałem polskich zespołów. Tak co chwilę tutaj zerkam na przebieg spotkań, no, które nas najbardziej interesują. O tym po kolei. Kończyła się faza grupowa w Lidze Mistrzyni pierwszej porażki w położonym sto kilometrów od Kaliningradzie doznały siatkarki Developresu Bella Dolina Rzeszów. Z Malwiną Smarzek Godek w składzie miejscowy Lokomotiv wygrał z rzeszowiankami trzy do zera w setach do dwudziestu sześciu, do dziewiętnastu, do osiemnastu. Ta przegrana zepchnęła z kolei grupę Azoty Chemik Police z pierwszej trójki zespołów z drugich miejsc w swoich grupach z najlepszym bilansem meczów. Policzanki swój mecz z Imoco Conegliano z Elblążanką Joanną tutaj Bella Rzeszów niedługo powinna poznać. W ubiegłym tygodniu, no chyba przedwcześnie awansowałem grupę Azoty Zaksy Kędzierzyn-Koźle, która w wyniku przegranej po Sibirsku z Lokomotivem mocno skomplikowała sobie sytuację. Obrońcy najcenniejszego siatkarskiego klubowego trofeum w Europie równolegle z trwającym właśnie odcinkiem rozgrywają mecz we Włoszech z Cucine Lube Civitanova. No właśnie, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Piłki setowe dla grupy Azoty Zaksy Kędzierzyn-Koźle w tej chwili.
Jak to będzie wyglądało tutaj oczywiście, podobnie zresztą jak z naszym czatem, jest opóźnienie. Włosi zapewniony awans do ćwierćfinału z pierwszego miejsca, ale to nie oznacza, że potraktują ten mecz ulgowo. Najlepiej byłoby dla Kędzierzynian, żeby oczywiście wygrali we Włoszech, lecz jeśli się tak nie stanie, to podopieczni Gianniego Cretu będą musieli czekać na rezultaty meczów w innych grupach, zwłaszcza wyniki zespołów Zenitu Sankt Petersburg, który dziś co prawda przegrał z Berlin Recycling Volley dwa do trzech, ale Rosjanie mają jeden mecz rozegrany mniej, a już jutro rewanżowe spotkanie tych drużyn również w Sankt Petersburgu. Ponadto w skład tak zwanych Lucky Loser, Lucky Loserów wchodzi inny włoski zespół, dziś fazę grupową kończy we francuskim Cannes. W tej chwili drużyna Trentino Volley prowadzi dwa do jednego, rozpoczął się czwarty, Włosi prowadzą z Francuzami trzy do jednego, a pierwszy set wygrany przez grupę Azoty Zaksy Kędzierzyn-Koźle dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch, także być może, no i oby tak się stało, Kędzierzynianie nie będą musieli czekać na wyniki innych meczów. Z innych polskich zespołów Jastrzębski Węgiel nad niemieckim V F B Friedrichshafen z kompletem zwycięstw melduje się w ćwierćfinale. Lepiej późno niż wcale, ale w końcu siatkarze projektu Warszawa doczekali się wygranej w Lidze Mistrzów Pokoi Belgii Greenyard Maaseik trzy do jednego. Dziś także równolegle toczy się rewanżowe spotkanie tych zespołów również na boisku rywala warszawian. Dla podopiecznych trenera Andrea Anastasiego wyniki tych meczów nie mają już jednak znaczenia. Tydzień temu porażką na warszawskim Torwarze z moskiewskim Dynamem zero do trzech. Zawodnicy projektu przekreślili swoje szanse na wyjście z grupy. Także w Lidze Mistrzów na pewno pozostał Jastrzębski Węgiel, który gra dalej, a w Pucharze C E F swojego rywala w półfinale w czwartek miniony poznali siatkarze P G S Skry Bełchatów, będzie nim francuski Tours V B. Nie znamy jeszcze tylko terminów batalii polsko-francuskiej. No, no właśnie. No i tutaj uzupełnieniem otrzymanej w prywatnej wiadomości przed chwilą możemy zakomunikować, że bez względu na wynik meczu grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle tak czy inaczej awansowała do ćwierćfinału Ligi Mistrzów jako ten ostatni z Lucky Loserów. Rzutem na taśmę, ale awans jest najważniejszy wobec ostatnich problemów Kędzierzynian. Trudno było sobie wyobrazić, żeby obrońca trofeum kończy, kończyłby rozgrywki na fazie grupowej, no lecz i takie rzeczy w przeszłości się zdarzały.
Skoro Europuchary, to odskoczmy na chwilę od siatkówki do koszykówki. Wczoraj polskie drużyny walczyły w poszczególnych rozgrywkach i tak w Eurocup Śląsk Wrocław przegrał na wyjeździe z hiszpańskim Morabanc Andorra sześćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu. W tabeli grupy A jest właśnie rozgrywek wrocławianie zajmują przedostatnie dziewiąte miejsce. Do zakończenia podopiecznym trenera Andrzeja Urlepa do rozegrania zostało sześć meczów, a do kolejnej fazy, a więc do top szesnaście awansuje po osiem w każdej z każdej z obu grup. FIBA Europe Cup na drugiej rundzie udział skończyli koszykarze Sopockiego Trefla, natomiast koszykarze warszawskiej Legii awansowali do ćwierćfinału. Wczoraj w ostatnim meczu grupy I Zieloni Kanonierzy pokonali na wyjeździe rosyjski Parma Perm siedemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu siedmiu. Rywalem Legii będzie włoska Reggiana. Pierwsze spotkanie ósmego marca na warszawskim Bemowie w hali Osir Bemowo. Rewanż prawdopodobnie szesnastego marca we Włoszech. Odpoczęliśmy od siatkówki na chwilę, to jedźmy dalej. Na razie tym razem Zeto Software, Liga Wojewódzka Młodziczek i Młodzików. W Młodziczce w najbliższą niedzielę zaplanowane zostały turnieje, które między innymi wyłonią zespoły do turnieju finałowego, w którym czekają już U K S Chemik S M S Olsztyn oraz U M K S Mikro Ełk. Jeden z takich turniejów odbędzie się w Ostródzie, gdzie S M S podejmie Spartę Braniewo i M K S Mosir Kętrzyn. Pozostałe grupy barażowe to w Elblągu Energa M K S Truso podejmie K S Kurian Wolej Olsztyn i czwórkę Giżycko. Drugi zespół, czwórka Giżycko, zagra w grupie trzeciej z M K S-em Dobre Miasto i Olimpem Bartoszyce. Grupa czwarta U K S Badmax Kętrzyn, U M K S Mikro Ełk drugi oraz M U K S Omega Mrągowo. Grupa piąta U K S Maratończyk Ełk, Klub Sportowy Perła Olecka oraz U K S Salos Ełk. To są grupy barażowe oprócz, oprócz grupy pierwszej do tak zwanych gier o miejsca. Zaglądamy, co się będzie działo w Zeto Software Lidze Wojewódzkiej Młodzików. W sobotę Green Volley Ełk spotka się z U K S-em Absolwent Sport Klub Olsztyn. W miniony poniedziałek S M S Atak Ostróda dwukrotnie dwa do zera pokonał drugi zespół A Z S-u U W M Olsztyn.
Natomiast A Z S Jedynka dwukrotnie grała z M K S Truso Elbląg w Olsztynie i dwukrotnie lepsi od Elblążan okazali się zawodnicy prowadzeni przez trenera Sergiusza Salskiego. Przypomnijmy, że Zeto Software Ligi Wojewódzkiej Młodzików odbędzie się w terminie dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego lutego. Jeszcze nie wiadomo, czy Olsztyn, czy Ostróda będzie gospodarzem tego turnieju, lecz już Państwu wstępnie mogę zapowiedzieć, że kanał Siatkówka Warmii i Mazur na tym turnieju będzie ze swoimi kamerami i będziemy przeprowadzać bezpośrednią transmisję. Więc druga liga w wydaniu żeńskim, konkretnie występy U K S-u Chemik S M S Olsztyn, który w sobotę po zakończeniu pierwszego dnia turnieju finałowego Ligi Wojewódzkiej Kadetek podejmował Nikę Węgrów, podopieczne trenera Macieja Dobrowolskiego, we współpracy oczywiście z Piotrem Stasiem Stasiewiczem, Markiem Kotulskim, Markiem Wasilewskim. Przegrały jeden do trzech, szesnaście dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, piętnaście dwadzieścia pięć i osiemnaście dwadzieścia pięć. Tak brzmią rezultaty poszczególnych setów. U K S Chemik S M S Olsztyn zajmuje przedostatnie, dziewiąte miejsce w tabeli. No nim pozostanie już do koń-, do zakończenia którego została jedna kolejka, a została ona zaplanowana na dwudziestego szóstego lutego. Olsztynianki udadzą się do mecz z tamtejszym L T S-em Legionowią. Przypomnijmy, Legionovia to lider tabeli, a jednocześnie jest to rezerwowy zespół występującego w Taurolidze I U Capital Legionovia. Po tym spotkaniu ostatni przeciwnik olsztyńskich chemiczek P M K S Nike Węgrów pozostał w tabeli drugi, ale ma punkt przewagi nad A Z S-em U M C S Lublin. I to właśnie te oba zespoły spotkają się o drugie miejsce. Od tego sezonu o kolejności w tabeli decydują kolejno zdobyte punkty, liczba wygranych meczów, stosunek setów wygranych do przegranych, stosunek małych punktów zdobytych do straconych, bezpośredni mecz między drużynami.
Po zakończeniu rundy zasadniczej zespół z ostatniego miejsca spadł wojewódzkiej, w tym przypadku grupy, w której występował U K S Chemik S M S Olsztyn. Będzie to zespół ósemki Siedlce. Natomiast do turniejów półfinałowych o awans do pierwszej ligi awansują dwie na po rundzie ani fazy play-off, ani fazy play-out. Mam tylko nadzieję, że transmisja się za mocno Wam wszystkim nie zacinała. Chociaż mam tutaj komunikat, że mogą być problemy, jeżeli chodzi o, o prędkość internetu. Także mam nadzieję, że te niecałe pół godziny, które Wam dzisiaj zająłem, że Was za mocno <laughs> zanudzałem. Niestety nie zdążyłem wszystkiego przygotować tego, co chciałem. Miejmy nadzieję, że już w następnym odcinku jakoś, jakoś sobie poradzimy. Także dziękuję wszystkim za poświęcony czas, który na pewno jest no, dla Was, że pomimo, tak, zdrowie jest najważniejsze, także tego Wam życzę, tak. Jak to za każdym razem kopiuj wklej, a więc dbajcie o siebie i bądźcie zdrowi. Zapraszam Was za tydzień na trzydziesty piąty odcinek Czatu na żywo na kanale Siatkówka Warmii i Mazur. Życzę miłej nocy. Dobranoc.